Witajcie, kochani. Ja przychodzę jeszcze z takim jednym rozkładem, który mnie natknął po rozkładzie partnerskim. Mam takie nowe karty pana Chucka Spezzano. Chuck Spezzano to jest Księga Wewnętrznego Rozpoznania. Kupiłam je, żeby sobie dopowiadać do tarota, ale jakoś właśnie ten rozkład partnerski, który był na ostatni mój filmik, mnie jakoś natchnął, żeby po prostu postawić na tą obecną sytuację, tak. Możecie to odebrać do siebie, możecie się odebrać do sytuacji tej ogólnoświatowej, do tego, co się dzieje na Ukrainie. To już dowolnie, każdy coś tu znajdzie dla siebie. I naprawdę powiem Wam, że no, jestem bardzo taka, no niesamowicie wszystko karty spójnie jakby tutaj nam tu donoszą, że tak powiem, czy tam wskazują, bo może nie tyle co donoszą, bo <laughs> donoszą to ma taką złą konotację, że tak powiem. Ale to jest taki rozkład, że tu jest problem, tu jest uzdrowienie, bo to jest problem, to są takie karty o różnych czarnych, innych kolorach. Uzdrowienie to jest zielony, później jest karta łaski, to jest biały i różowy taki kolor. No i wyciągnęłam te trzy karty i tasując ten problem, jaki mamy teraz, wy macie, każdy z osobna, my wszyscy razem, ta karta mi po prostu wypadła. Tam mam książeczkę, bo ja sobie poczytałam, żeby móc Wam to jakoś przekazać w skondensowany sposób, bo czytanie nie będzie długie. To jest karta ofiar i oczekiwania. Popatrzcie sobie na tą kartę. Zobaczcie, ile zatykamy tych chorągiewek na tych naszych celach, tak? I to jest właśnie karta oczekiwań, że my kompensujemy sobie w tym na przykład konsumpcjonizmie, który jest na całym świecie teraz jest, tak? Osiągamy coraz większe cele, chcemy coraz więcej, szybciej. I to jest cały czas kompensacja tego, czego nigdy nie dostaniemy, bo tak naprawdę to jeżeli oczekujemy od kogoś, od bliskiej osoby, że będzie nas kochała, tak, czy w ogóle jakiekolwiek oczekiwania, to nigdy nie są do tej osoby, która jest tutaj, tu i teraz, tylko to są oczekiwania do przeszłości. I z tego powodu, że tych osób nie ma, czy ten czas już minął, to te oczekiwania nigdy nie zostaną zaspokojone. Dlatego ciągle szukamy nowych wyzwań. Oczywiście stawianie sobie celów, parcie do przodu, oczywiście to nie jest nic złego, ale to jest w ciekawości, a nie w takim chęci posiadania za wszelką cenę, tak? I te oczy, tutaj właśnie takie jeszcze było ładne sformułowanie, żebym wam powiedziała, bo mam w głowie jakby <clears throat> chociaż jedno zdanie wam z tego przytoczę, bo to jest naprawdę no, warte przemyślenia teraz, tak? Co on może doprowadzić, Dobra, nie gadam, przeczytam. Oczekiwanie, domaganie się, aby życie odpowiadało naszym niezaspokojonym potrzebom, perfekcjonizm, fantazji, niezadowolenie, poczucie nieadekwatności, tak? Także no, to jest jak najbardziej tutaj nam się tu z tą naszą sytuacją tu zbiega. No i tutaj jest też właśnie takie zdanie. Każde oczekiwanie, które masz wobec kogoś, wynika stąd, że ty sam sobie tego nie dajesz, tak? I to jest ta kwestia właśnie, że ciągle poszukujemy czegoś na zewnątrz i to, czego poszukujemy, musimy sobie sami dać. A jak nie otrzymujemy tego na zewnątrz, to jest na chwilę tylko jakaś przyjemność. Później znowu chcemy więcej, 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 tak? Tak jak oglądałam przed chwilą film Pałac Putina, tak? No to są koszmarne wielkie posiadłości, koszmarne pieniądze i on jeszcze pragnie czegoś, on tego nigdy nie otrzyma. Bo też oglądałam, czy słyszałam taki film, że właśnie on gdzieś tam w dzieciństwie został odrzucony. Ja tu nie chcę tłumaczyć, tylko mówię, żebyśmy każdy z nas z osobna po prostu popatrzył na siebie, bo tak każda jednostka tworzy społeczność, tak? Czym wibrujemy, to tworzymy wokół siebie. No i tutaj ta karta właśnie o tym nam mówi, żebyśmy się zastanowili nad tym, że to dążenie pijemy i nigdy się nie napijemy, jakby zaspokajać, że tak powiem, pragnienie słoną wodą. To jest ta karta, tak? Ile byśmy tych szczytów nie zdobyli, i tak nie będziemy zadowoleni. Zadowolenie będzie na krótko. Dobrze, co tą sytuację może uzdrowić? Trudno mi w ogóle jakoś tak mówić, no bo to jest trudna sytuacja, tak? Każdy z nas to sobie znajdzie, popatrzcie sobie na tą kartę jeszcze raz, tak? Oprócz tego popatrzcie na to, o to, że zdobywamy, to tak naprawdę jesteśmy sami tutaj w tych górach. Zobaczcie, jaki to jest przykry widok, tak? Zdobywamy, a jesteśmy sami. No właśnie, i co to może uzdrowić? Tu przechodzimy do kolejnej karty, połączenie, połączenie, czyli połączenie, też przeczytam od razu, żeby tak po prostu tą pierwszą kartę, co tutaj nam oznacza. Czyli co? Łączymy się, łączymy się, wszyscy podobnie łączymy się. Ponowne nawiązanie kontaktu, partnerstwo, dążenie do osiągnięcia sytuacji win-win, wygrany, wygrany, znalezienie rozwiązania, tak? Że znajdujemy rozwiązanie, szukamy go za wszelką cenę, tak? Szukamy. Przekraczamy rzeki, granice. Spotykamy się w połowie drogi. Szukamy rozwiązania. I to jest tutaj w tym najważniejsze.
Połączenie uzdrawia rozdzielenie, tak jak tu mówi ta karta. No i to jest bardzo ważne, że właśnie potraktuj tego kogoś jako ważniejszego od twoich żalów, tak? Czyli tą sytuację tych ludzi na przykład, którzy teraz potrzebują pomocy, że trzeba ich potraktować jako kogoś ważniejszego od własnych niedoborów, tak? Od własnych żalów, ukrytego poczucia winy, twojego osądzania, lęku nawet, tak? Bo możemy też się bać. I boimy się też na pewno przed niepowodzeniem twojego strachu i bólu. Wszystko to utrzymuje dystans między tobą a tym człowiekiem, czyli osobą, która rzeczywiście potrzebuje, więc łączmy się. To jest tutaj, zadzwoń do niego, napisz, pomóż, tak? Takie są tutaj zalecenia. To jest uzdrowienie tego naszego samotnego wspinania się na wierzchołki, tak? Na wierzchołki, na których staniemy i jesteśmy na nich sami. I ta, że tak powiem, euforia zdobywcy trwa kilka minut, tak? I później pragniemy czegoś więcej. Słuchajcie, tutaj jest następną kartą, to jest karta łaski, czyli jakby wynik tego całego procesu, ten problem, który tu się pojawił, połączy nas. I to widać bardzo dokładnie, jak się łączymy, tak? A co wszyscy zyskamy? Świętość. Świętość, czyli coś takiego, że każdy z nas, no tak jak mówiłam tu na początku, każdy z nas jest tym paciorkiem tego wielkiego różańca, tego wielkiego łańcucha ogniwem, tak? I każdy z nas może coś wnieść. Właśnie łącząc się, dajemy tą możliwość do wskazania do tego. I co tutaj jest najważniejsze? Ja tak mówię chaotycznie, no ale po prostu tak mnie naszło. Najważniejsze w tej świętości to jest, żeby odszukać to miejsce w sobie, które miał na przykład Korczak, który pojechał z dziećmi do komór gazowych, które miał Jezus, który umył swoim uczniom nogi. My też to mamy, każdy z nas, każdy gdzie indziej, tak? Ktoś, kto może, nie wiem, 10 zł wpłaci na pomoc dla Ukrainy, inny, który ktoś przyjmie, każdy ma kto gdzieś indziej, ale to przez to uzyskamy tą, wydobędziemy na powierzchnię swoje najlepsze cechy i to jest tutaj takie bardzo ważne. To wynika z tej obecnej sytuacji. To mi się pokazało. Nie chcę iść dalej, bo strasznie ciężko mi jest przechodzić przez to, bo to bardzo głębokie poziomy jakby. Każdy sobie to odczyta po swojemu. Popatrzcie jeszcze na te karty, bo naprawdę rzeczywiście są piękne te rysunki, dużo mówią. No i z tym Was zostawiam. Łączmy się, po prostu się łączmy. Bo w kupie siła, że tak powiem, tak już rozluźniając <laughs> atmosferę. Słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie, pa i do następnego.